Och, witajcie kochani, tu Tosia i dzisiaj, och, dzisiaj będę gotować, a raczej piec, bo dzisiaj przyrządzę własną pizzę i mam nadzieję, że podzielicie się ze mną waszymi pomysłami na najlepszą pizzę w komentarzach. Również czekamy na wasze łapki w górę, więc no dobra, już nie przedłużając, zaczynajmy! Witajcie kochani, jestem najlepszym szefem kuchni w całej krainie bajki, dlatego dziś pozwólcie, że pozwolę wam przygotować najlepszą pizzę, jaką kiedykolwiek mogliście spróbować. Ach, Tosiu, do dzieła! Najpierw musimy wyrobić ciasto. Musimy je też dobrze okręcić. Tadam! I zobacz, teraz ciasto na pewno jest dobre. Hmm, to co? Musimy wylosować, co dodajemy. W takim razie rzucam kostką. Ciekawe, co wypadnie. Och, no to już. Wygląda na to, że jako pierwsze dodamy trochę papryki i salami. Och, to do dzieła. Hmm, musimy wybrać jakieś dobre warzywka. No to je układamy. Mamy papryczkę i mamy salami. W takim razie czas udekorować naszą pizzę. Możemy kawałek położyć tu. O, mm, to wcale nie takie proste, więc może tutaj położymy. O, tu się trzyma. I teraz czas na papryczkę. Mm, może tak dla równowagi jakoś na środku. Och, udało się! Czas na kolejne składniki. Tym razem mamy pieczarkę i pomidora. Czas dołożyć coś do naszej pizzy. Hmm, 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 hmm. O, tu widzę takie dobre miejsce na pomidora. Uuu, żeby się tylko nie zachwiało. Nie możemy pozwolić, żeby składniki pouciekały nam z ciasta. I czas na pieczarkę. O, może tutaj? Uu, kręci się. To może troszkę dalej położymy. Och, udało się, utrzymało się. Hurra! Szefie, jesteś najlepszy. Och, aż boję się dalej kulać. <laughs> Mam nadzieję, że nic nie spadnie z mojej pizzy, a już trochę się robię głodna. Jednak na całe szczęście nasz szef kuchni czuwa nad wszystkim i udaje mu się utrzymać całą moją pizzę. No dobra, czas na kolejne kawałki. Ciekawe, ile się pomieści. W każdym razie jestem pewna jednego, będzie przepyszna.
Hmm, wiesz co, Tosiu? Proponuję ci dołożyć troszkę warzyw. Dodajmy parę papryczek i może jakiś, hmm, pieczarki też będą dobre. To co? Dasz radę jeszcze coś dołożyć? Hmm, spróbujmy najpierw dołożyć trochę papryki. Udało się, jestem z ciebie dumny. W takim razie teraz pora na pieczarkę. Och, tutaj może coś dołożymy. Och, wszystko się chwieje, może jednak z tej strony. Och, nie! Moja pizza! Nic się nie martw, Tosiu. I tak bardzo dużo udało się nam ułożyć. Wiem, ale ja już miałam na nią taką ochotę. Mm, to nic, zróbmy drugą. Nie zajmie nam to dużo czasu, gdy będziemy współpracować. No to ja już grzeję piekarnik, a ty wybieraj, co chcesz położyć na wierzch. Mmm, ta pizza wygląda prze, prze, przepysznie. Mmm, szefie, szefie kuchni, może dołączysz się do mnie i razem zjemy. Ale to pachnie. Mm, I jest wszystko to, co lubię. Jest trochę papryczki, jest i salami, pomidorki. No po prostu palce lizać. Och, masz całkowitą rację, Tosiu. Ta pizza jest naprawdę cudna. Och, i ten smak. Za każdym kęsem chcę zjeść jeszcze więcej. <laughs> No dobrze. No to koniec dzisiaj naszej pracy. Ha, i co? Pieczenie pizzy jest całkiem fajne. A wy, słoneczka, czasami pieczecie własną pizzę? A może, może macie jakieś sprawdzone przepisy? Jeśli tak, podzielcie się z nami nimi. No, to do zobaczenia. Pa, pa!